Witam wszystkich jeszcze raz w tym roku. Myślałem, że już się nie spotkamy, ale przyszły mi wszystkie paczki jeszcze przed świętami. Także mam trochę czasu, żeby to wszystko jeszcze tutaj pomontować i nagrać. Także zapraszam do oglądania. Najbardziej nie mogłem się doczekać tutaj tego gadżetu. Ładowarka na dwa wejścia USB 3.0. Fajnie ma włącznik tutaj, można zawsze to odłączyć, że nie jest cały czas podłączone pod akumulator, żeby go tam nie zjadło. Zawsze można sobie to wygodnie wyłączyć, włączyć. I tu pokazuję jeszcze napięcie na akumulatorze, jakie jest. Już to rozpakowałem, sprawdziłem sobie, podłączyłem pod akumulator tak na krótko, na szybko, żeby sprawdzić, czy działa w ogóle, bo nie chciałem tego zamontować i później dopiero się okazałoby, że nie działa. Także to już wiem, że działa, ładuję. Także to będę montował w pierwszej kolejności, bo czekałem cały czas za tym, żeby to właśnie zamontować pod zbiornikiem, ten przewód puścić i założyć wszystkie plastiki już na gotowo na motocyklu. Później zajmiemy się, to już takie przyjemne później tutaj montaże typu torby, sakwy. Dokupiłem takie jeszcze sakwy właśnie na przedni stelaż, żeby coś tam jeszcze do nich zamontować. Takie wykonanie się wydaje być dosyć dobre, takie gumowe to jest, także powinno być wodoodporne. Podobne sakwy używam na rowerze. Sprawują się bardzo dobrze, więc mam nadzieję, że te też. Zawsze dodatkowe dwie sakwy mam, a wiadomo, że jak się gdzieś jedzie dalej na kilka dni czy coś, to zawsze brakuje tego miejsca. Fajnie gdzieś tam mieć coś zapakować. Także każda dodatkowa torba się przydaje. Tą sakwę tutaj przymocuję sobie na zbiornik. Już wiem, że te magnesy nie za bardzo mi będą pasować, bo akurat tutaj boczki plastikowe są i to do plastiku no magnes się nie przyklei, ale już sobie coś tam wymyśliłem, pokażę Wam później. Jeszcze też mi to nie przyszło, ale pokażę Wam później, jak to sobie tutaj wymyśliłem, żeby ten magnes jednak przyklejał się do czegoś. Także zamówiłem sobie takie malutkie, okrągłe blaszki, jak są do telefonów. Tam to przykleję do plastiku i te uszy tutaj z magnesem będą się łapały tamtych blaszek. Mam nadzieję, że to się sprawdzi. Oprócz tego, no żeby sobie ułatwić trochę nagrywanie, to kupiłem uchwyty do kamerki. Zawsze gdzieś to mogę przypiąć bardzo łatwo, szybko. Dosyć są fajne, solidne, konkretny plastik się wydaje. I to fajne, bo się przydaje do... To jest mój akurat stary uchwyt tutaj, co używam go już 2 lata. Też jest ok. No i to mogę sobie zawsze chwycić tutaj i przymocować gdzieś tam do każdej rurki praktycznie na motocyklu.
Raz, dwa i bardzo mi to na pewno będzie ułatwiało nagrywanie filmów. Może trochę też tam na jakości zyskają niektóre filmy. Także co, zapraszam do filmu z montowania tego wszystkiego. No to tak, tą ładowarkę chcę zamontować tutaj na środku. Ona jest mała, nie będzie mi tutaj przeszkadzała do kluczyka, żeby się dostać do stacyjki. Wcześniej miałem zamontowaną tam tą nawigację tutaj, w tym miejscu. Ja jako nawigację używam starego telefonu, który sprawdził się cały sezon bardzo dobrze. On ma ładowarkę z uchwytu. Także do niego ładowarka tutaj jest i tego bym wolał nie ruszać. Niech on ma sobie tutaj niezależne źródło zasilania. A to będzie mi służyło właśnie do ładowania, tutaj tą torbę będę miał na zbiorniku, do ładowania telefonu czy powerbanku, czy tam nawet baterii do kamery. Bo jak się jeździ na dziko, no to nie zawsze wszędzie jest prąd. Głównie korzystam wtedy z powerbanków. No i w tym roku przemęczyłem się tam jakoś, ładowałem na zmianę raz ten telefon jako nawigację, raz powerbanka, czy tam baterię do kamery podładowywałem sobie tutaj, ale to tak no na dłuższą metę to jednak wolałbym, kurczę, żeby cały czas mieć te powerbanki naładowane. Także będę korzystał tutaj w czasie drogi to z tego, żeby ładować te powerbanki w torbie. A tutaj ten telefonik tam zawsze będzie też naładowany. Ten telefon jest fajny. Jest w miarę wodoodporny. Nie wiem tam jaką ma klasę wodoodporności, ale jeździłem już nieraz z nim w deszczu. Dopadła mnie ulewa kilka razy i przeżył telefon, nic mu się nie stało. Jedynie teraz jaką zmianę zrobię sobie na ten sezon, już praktycznie wszystko wyczyściłem z niego i wgrałem od nowa mapy, które działają niezależnie od internetu, bo wcześniej się łączyłem z głównym telefonem w kieszeni i poprzez Google Map korzystałem z aplikacji. A teraz sobie wgrałem mapy na stałe do tego telefonu i będę mógł korzystać niezależnie tam od internetu, bo nie zawsze też wszędzie jest zasięg z tym internetem, jest problem czasami, a tak to będę miał mapy wgrane i nawigacja tutaj będzie ładnie funkcjonowała. Jeszcze plus używania starego telefonu jest taki, że no zawsze mogę też do niego kartę przełożyć i z niego zadzwonić, ale teraz jak służy tylko jako nawigacja, no to nawet by mi tam spadł, czy by się poczaskał, no to mam główny telefon, który mogę też używać jako nawigację, a zawsze jest bezpieczniejszy gdzieś tam w kieszeni, bo z tego telefonu, co na co dzień korzystam i dzwonię, jakbym go stracił tutaj, by się coś z nim stało, no to byłby problem później nie mieć żadnego telefonu. Także polecam używanie starych telefonów jako nawigacji. Tu wygląda, że montaż będzie bardzo łatwy. Jedna śrubka i nakrętka.
Uchwyt taki plastikowy jest. Aha, jeszcze tutaj gumę muszę podłożyć, żeby się nie obracało. Tutaj w zestawie była taka gumka do przyklejenia do środka, żeby się nie obracał ten uchwyt. Dobra, tak by było dobrze, mi się wydaje. Jeszcze tam najwyżej sobie później to przestawię. Jeszcze muszę mocniej dokręcić. Dobra, teraz zajmę się przewodem, żeby go tam puścić. No i tu już sobie fajnie korzystam z uchwytu, jaki kupiłem do kamery. Także na razie się sprawdza. Tu pod zbiornikiem jakoś chcę to puścić, ten przewód. Się trochę bałem, że ten przewód będzie za krótki. A tu jeszcze mam duży zapas. Tu już jest akumulator pod tym plastikiem. No, tu sobie go schowam, ten nadmiar. Zawsze lepiej, że jest trochę za długi, niż jakby był trochę za krótki. Dobra, teraz jeszcze sobie wezmę na opaski, poprzypinam ten przewód tam pod zbiornikiem. Jeszcze ściągnę tutaj tą obudowę, żeby się podpiąć pod akumulator. Ten przewód jest fajny, bo ma tutaj już wmontowany bezpiecznik. Także bardzo dobrze to jest, że to jest już zrobione tak. Powinno być dobrze. Akumulator podłączony. Dobra, teraz sobie zrobimy małą próbę. A tutaj jest taka zaślepka gumowa. Zauważyłem teraz właśnie przed chwilą, przypadkowo to wcisnąłem. Nie trzeba nawet jej ściągać, żeby zobaczyć na przykład sobie, ile akumulator ma teraz prądu. Jakie napięcie. No już działa wszystko. Podepniemy sobie. I ładuje. Wszystko działa. O to chodziło. Także tutaj sobie na zbiorniku będę mógł ładować powerbanka, czy tam baterię od kamery. Także fajnie. Mam już 3 ładowarki. Mam nadzieję, że akumulator jakoś tam na tym nie będzie cierpiał. Wszystko wyjdzie w praniu. Dobra, zbiornik już sobie przykręcę na gotowo. I montuję boczki plastikowe.
Jeszcze tak, zanim założę siedzenie, to pod siedzeniem wożę sobie zawsze zestaw naprawczy do opon. Mam taki zestaw kupiony na aukcji internetowej. Kołeczki, naboje tutaj takie trzymam i pompkę, końcówkę do tego. No wiem, że to się nie sprawdza do końca, tak możliwe, że nie napompuje mi tej opony w razie czego tam tak jak powinno. Więc oprócz tego wożę jeszcze pompkę. Zawsze tą pompką ręczną mogę dobić koło tam do odpowiedniego ciśnienia. I tutaj jest ten zestaw taki do przeciskania tutaj tych silikonowych kołeczków. Także nie wiem, lepiej zawsze takie coś mieć niż nie mieć nic. Najgorzej gdzieś to się stanie, jakaś awaria w terenie daleko od jakichś tam zabudowań, w ogóle w weekend, dzień wolny od pracy, no to tragedia. Nie ma jak tego naprawić. Później koła zapasowego nie mamy jak w samochodzie. Także to wszystko ja tutaj upycham w te wolne miejsca. No i wszystko by było tutaj poskładane. Się cieszę, że mam cały motocykl w komplecie. Tu nie pokazałem jeszcze w tylnej części siedzenia. Pod spodem jest miejsce na apteczkę. Też tam apteczkę jeszcze wożę. Także tutaj już mam wszystko poskładane praktycznie do kupy. Technicznie motocykl już praktycznie mógł wyjechać. Dobra, jeszcze zamontuję te sakwy boczne. Pokażę, jak to wygląda. Sakwy może nie są jakieś super wielkie, ale tutaj za duże to też nie mogą być z przodu. Ale co, para butów wejdzie na zmianę. I na przykład klapki. No i mi to już wystarczy, bo już przyjadę sobie na pole namiotowe czy gdziekolwiek, to zanim się ze wszystkiego rozbiorę, to sobie mogę zrzucić buty, założę klapki. Już zawsze lepiej, nie? Zawsze mam je pod ręką. A z drugiej strony wchodzą mi spodnie dresowe, krótkie spodenki, bluza i koszulka na przykład. Także bardzo szybko dzisiaj mogę przebrać. Nie polecałbym tutaj na bokach wozić coś takiego, co można łatwo uszkodzić, tam jakieś kamery czy coś w tym stylu. No bo motocykl zawsze może się przewrócić. Czy tam nawet na postoju, czy coś, no to szkoda uszkodzić jakiś sprzęt. Także warto tutaj takie miękkie rzeczy wozić, co tam nie ulegną uszkodzeniu przy jakiejś tam przewrotce.
No i proszę, jak się prezentują sakwy z przodu. Wydaje mi się, że będzie ok z nimi wszystko. Tutaj fajnie jest dużo pasków, można je bardzo dobrze pościągać, że tam nic nie powinno trzepotać podczas jazdy. O, zawsze dodatkowe miejsce jest na bagaż. Torba na zbiorniku prezentuje się tak. Nie będę musiał nawet jej ściągać za każdym razem, kiedy będę chciał zatankować zbiornik, bo wystarczy, że sobie to tylko tu odepnę. Odsunę paski w tamtą stronę i mogę tankować. Mogę zamontować na tych paskach, co były oryginalnie w zestawie. Ale ja jeszcze chciałem tutaj sobie zrobić na, tak jak przewidział to producent, na tych magnesach. I myślałem właśnie, żeby tutaj sobie przykleić tą okrągłą blaszkę taką do telefonu. I to będzie mi się ładnie tutaj trzymać. Zawsze trochę lepiej będzie, mi się wydaje. No ale nie jest źle. No to praktycznie wszystko by miał przymierzone, dopasowane. W następnej kolejności już się zajmę tymi plastikami. Będę próbował coś zrobić właśnie z tym błotnikiem. No i przyszedł taki pomysł do głowy, czy nie położyć na tym hydrografiki. Zobaczyć, jak to będzie. Te czarne elementy bym mógł zrobić. Błotnik, osłony i może tutaj te boczki z jednej i z drugiej strony. By było może to fajne, ciekawe. Muszę to przemyśleć, poglądać, bo widziałem fajne hydrografiki są. No na dzisiaj to już by było wszystko. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku i udanej szampańskiej imprezy. Także do zobaczenia w 2024 roku. Pozdrawiam, cześć.